Siemano, tutaj dżejdżejka, dzisiaj jest ze mną cała ekipa.
Siema!
I dzisiaj będę zrzucała różne zamrożone rzeczy z rusztowania, a ekipa będzie obstawiała, czy przetrwają one tę próbę, czy jednak rozsypią się na kawałki. Osoba, która będzie miała najwięcej poprawnych odpowiedzi, zgarnia 5 stówek i wy oczywiście możecie bawić się razem z nami w komentarzu i już teraz możecie obstawić, co się rozbije.
Jajko przeżyje, Kinder jajko nie przeżyje, pomidor nie przeżyje, Skittlesy przeżyją, Nutella przeżyje, świecąca kula nie przeżyje, kubek Pixie oczywiście, że przeżyje, on wszystko przeżyje. Dynia nie przeżyje, czekolada nie przeżyje, żarówka nie przeżyje i Red Bull przeżyje.
Jajko nie przeżyje, Kinder jajko nie przeżyje, pomidor też nie, Skittlesy przeżyją, Nutella przeżyje, świecąca kula przeżyje, kubek Pixie nie przeżyje, dynia nie przeżyje, czekolada przeżyje powiedzmy, żarówka nie przeżyje i Red Bull przeżyje.
Jajko nie przeżyje, Kinder jajko nie przeżyje, pomidor nie przeżyje, Skittlesy przeżyją, Nutella nie przeżyje, świecąca kula przeżyje, kubek Pixie nie przeżyje, myślę. Dynia też nie, czekolada przeżyje, żarówka nie przeżyje i Red Bull nie przeżyje.
Jajko przeżyje, Kinder jajko przeżyje, pomidor przeżyje, Skittlesy przeżyją, Nutella przeżyje.
Ty się dobrze czujesz?
Świeczka przeżyje, kubek Pixie nie przeżyje, dynia przeżyje, czekolada przeżyje, żarówka przeżyje i Red Bull przeżyje.
Stary, gdzie ty masz świeczkę?
A, świecąca kula. Dobra, i tak.
Jest git.
Okej, słuchajcie widzowie, ja sama jestem ciekawa tego eksperymentu. Pierwsza kostka lodu jest w moich rękach, jest tutaj jajko. Zrzucamy i zobaczymy, co się z nim stanie. Oczywiście będę próbowała rzucać nimi z całej siły.
Ja obstawiłem, że jajko się rozbije, ale?
Ja, że się nie rozbije.
O!
Uuu, mam punkt!
Żyje!
Spójrzcie na to. Jajeczko całe w środku, a wolne z całej siły. Ciekawostka. Do oczka.
Każdy, kto zaznaczył, że jajko się zniszczy, punktu nie zdobywa. Lecimy dalej. Było jajko, no to teraz Kinder jajko.
Obstawiłem, że pęknie.
Ja też, że pęknie.
Ja też.
U mnie, że przeżyje.
Uwaga.
O!
O!
Sprawdźmy to.
O, o.
To było mocne!
I uwaga, werdykt. Spójrzcie na to.
No nie!
Jest poruszone. Jajko jest poruszone.
Nie no, przeżyło.
Nie no, otwieramy i spójrzcie. Jest nieruszone w ogóle.
Ideolo.
Nie, nie, zobacz, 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 spójrz.
Co to jest za pęknięcie?
Spójrz.
Ale to nie jest O!
To jest przeżycie. Nie no, teraz odleciało po
Nie przeżyło, nie
Rozwaliłaś.
otwarciu.
przeżyło. Moim zdaniem nie przeżyło. Było pęknięte, no.
Widzowie, ocencie w komentarzu, czy przeżyło, czy nie, a my lecimy z kolejną rzeczą. Czas na pana pomidora.
Nie przeżyję.
U mnie standardowo przeżyje.
Nie przeżyje.
U mnie nie przeżyje, ale chyba się pomyliliśmy.
Wow!
Zobaczcie, nic się nie rozdupczyło.
To jest calutki.
Nie no, przeżył, no.
Salutki.
Zamarznięty.
Chciałam powiedzieć, że pomidor to w sumie jest sama woda, więc on się zamroził tak samo jak woda, co nie?
Na razie jestem bez punkta.
Ja też.
A ja się chwalić nie będę.
Ja na prowadzeniu.
Dobra.
Skitlesy time. Kto lubi skitlesy, zostawia łapkę w górę teraz.
Skitlesy dałem, że przeżyją.
Ja też dałem, że przeżyją. Jak się skitlesy rozwalą, to odchodzę, nie? Z odcinka.
No to będzie ciekawostka.
Jak się rozsypią, nie wytrzymam.
<laughs>
Wow!
Chyba przeżyły.
Będą całe chyba.
Proszę państwa, skitlesy zapakowane. Kto chce skitlesa?
Zamrożonego jeszcze nikt nie jadł chyba, nie?
No, dawaj.
Czerwone.
O Jezu!
Dobra.
Ale o kurde!
Wow!
Nie spodziewałam się.
Prawie zęba straciłem.
Jak cukierki twarde, takie landryny, co babcia kiedyś dawała.
Aha, przesada.
Nie stary, trochę ciepła i są normalne.
Mhm.
A my lecimy, moi drodzy, ze słoikiem Nutelli. Spójrzcie, jak to wygląda.
Ja mam, że przeżyje Nutella. No.
Ja też, że przeżyję.
Musi.
Ja, że pęknie.
A, żyje!
Dzieje! To jest wszystko nieprzewidywalne, nie?
Idealny słoik.
Patrzcie, nawet nie jest otwarty, nawet...
Cały. <laughs>
O, dobra, palcem wdusiłem.
No.
Ale słoiczek cały. Kto zje tą Nutellę w ciągu 2 minut dostaje stówę.
Dawaj.
Słuchajcie, widzowie, w tej kostce zamroziłam gumową kulę oraz kostkę, które świecą się, gdy się nimi odbija. Jestem ciekawa, czy mimo tego, że zamroziłam je w wodzie, to jak spadną, to będą się świeciły. Obstawiajcie, a my zrzucamy.
Dałem, że przeżyje, może w końcu będzie punkt.
Ja też dałem, że przeżyje.
Przeżyję.
Żyją!
Ale świecą się czy nie?
Świecą się nadal.
Ciała!
Delikatnie się świecą. Tutaj brokat jest zamarznięty w środku. Woda też była w środku.
Tak, tak, tak.
Tak, i zamarzła, ale się świeci.
Zamarzło.
Zobaczcie, jak to sweetaśnie wygląda. Joysticzek zamarznięty w kostce lodu.
Kurde, ja dałem, że pęknie ten kubek.
Sweetaśnie wygląda joystick.
No zobaczymy.
Ja dałem, że nie.
Ja wiem, że pęknie.
Oczywiście, jeżeli chcielibyście taki kubeczek, to zapraszam do linku w opisie. Tam macie nasz sklep pixieshop.pl i tam znajdziecie kubki z różnymi wzorami, ale nie tylko kubki, bo też koszulki, bluzy i inne gadżety, więc zaglądajcie, a my żegnamy się z joysticzkiem. Pękł niestety, biedny joystick. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu biedny, pęknięty joysticzek.
Tak, pękła!
Pęk! Jest!
Jedyna rzecz, która u mnie pęknie, się udało.
O nie!
A ja tak wierzyłam w ten kubek.
Jakoś to pokleimy, poczekaj. O!
O!
Ale nie, brakuje nam części twarzy.
Ucha nie ma.
Ucha nie ma.
Środek został.
Prawie jak ulał.
Kolejny ciężki kaliber, tym razem dynia. Ja obstawiam, że tak samo jak pomidor zostanie nienaruszona.
Dynia dałem, że pęknie.
Ja że przeżyję.
Ja też, że pęknie.
Ładuj! O!
Nie!
Jest cała! Zgadnijcie, kto to wygrywa. Calusieńka.
Tara! Zobacz! Lód przyklejony jest nawet.
No.
Czekolada XXL zamrożona w środku. Moim zdaniem może się połamać na pół, ale raczej nic się jej nie stanie.
Ja dałem, że czekolada się nie rozwali.
Ja też.
Ładuję.
Cała.
O!
Nie, mi się wydaje, że pękła.
Let's go.
Test złamania.
Nie?
A dobra, tutaj no troszeczkę. Ale nie, pokruszyła się.
Ale...
No to złamana, no cóż zrobić, no. Punkt dla mnie, no.
Nie pękła, kto jest za, że nie pękła?
Nie.
<laughs> Ja.
No i wszystko, dziękujemy.
Przegłosowane.
Żaróweczka, szklana oczywiście. No sama jestem ciekawa, co się z nią stanie.
Żarówka? No to musi pęknąć.
Nie, żarówka pęknie, dałem.
To jest tak delikatne szkiełko.
Ja dałem, że przeżyję, no.
Ta może jeszcze czy się spali, kurde.
Nie, no nie mogę patrzeć!
Co się dzieje z tymi rzeczami? To jest niemożliwe.
I co? Komu łysa jest calutka, stary. Nie ma ryski. Nic.
No to moi drodzy, czas sprawdzić, czy żarówka, która spadła w kostce lodu z 10 metrów na sam dół, jej się nic nie stało i dalej świeci. Uuu. Niestety nie, zdechła, umarła. Ale szczerze powiem wam, że myślałem, że będzie świecić, ponieważ te wszystkie kabelki w środku wolframowe są całe. No ale faktycznie musiało coś się przerwać. Słuchajcie, ja jutro normalnie wchodzę do lodówki, ty mnie zalewasz, mrożę się i skaczę z góry. Nie ma szans, żeby mi się coś stało!
Ej, ale chyba byś przeżył, co?
Normalnie.
To jest chyba największa kostka, nie? W środku jest Red Bull.
Co?
Ja może przeżyję.
Ja przeżyję.
Przeżyje, no. No pęknie, no przecież.
A ja że pęknie dałem.
Nic!
Chyba cały.
O!
Nic!
Pękła! Z drugiej strony wylatuje napój.
Patrzcie na to! Wylatuje, kto to...
Ej, nie zamarzł w środku, co jest?
Okej, a więc idziemy podsumować wyniki. Dajcie znać w komentarzu, ile wam udało się zdobyć punktów. Okej, podsumowując, najwięcej punktów zdobył Szaczku, więc wręczam mu pieniądze.
Ej! Gdzie z tą ręką, stary?
Jak szaczku?
Ile mieć?
Ja mu przekażę.
Ja wszystko trafiłem, stary. Wszystko, prawie.
Widzisz?
Dwóch rzeczy nie trafiłem.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać, co najbardziej was zaskoczyło. Wpadajcie na kanał ekipy, linki macie w opisie, a ja się z wami żegnam i widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Cześć!
Nara!
Daj kierowniku stówkę.
Chcesz pieniądz?